Codziennie myślę o tobie jak nikt i bez ciebie cały ten świat nagle znikłby. Nie miało sensu, by nic, nic bym nie chciał. Przestałbym istnieć, oddychać bym przestał. Nie szukał szczęścia, bym dogasłby płomień. Powoli wykańczałby mnie rak wspomnień. Straciłbym ciebie, to straciłbym wszystko. Przestał oglądać bym w kolorach przyszłość. Jutro bez nas to żadne jutro. Dziękuję Bogu, że mam ciebie tu wciąż, że mogę usiąść, przytulić cię, popatrz. Kocham, gdy odbijasz się w moich oczach. Dla ciebie żyję, ty dajesz mi światło. Dni oraz noce niech wciąż tobą pachną. Kochanie, skarb to ty, jestem pewny. Weź mnie za rękę i gdzie chcesz, tam biegnij. Nie ma dróg, których nie chciałbym przejść dziś. Razem z tobą polecieć na księżyc. Tylko z tobą, nieważna jest reszta. Dać ci to niebo, te gwiazdy, ten wszechświat. Bezpieczeństwo to rzecz najważniejsza. Dla ciebie potok słów płynie z serca. Masz mnie dla siebie, bo tego chcesz, skarbie. Jestem. I kocham, naprawdę. Wypełnione serce i głowę mam tobą. Twoja dusza najpiękniejszy ma kolor. Kochanie, dokąd? Powiedz, tam pójdę. Tam gdzie ty będziesz, tam będę też, uwierz. Dla nas kręci się świat, ten w to wierzę. My jak nikt inny stworzeni dla siebie. My tak jak inni na tej planecie. Tego samego dziś chcemy przecież. Mówisz, że serce oddałaś w me ręce, że z każdym dniem kochasz mnie coraz więcej i coraz bardziej. I coraz częściej dostrzegasz w mych oczach, jak wielkie to szczęście i wiesz, że znalazłaś to miejsce. I tak jest dobrze, już innych dróg nie chcesz, ja nie wiem, czy będzie jak w bajce, lecz będę kochał cię zawsze. Zamknij oczy i posłuchaj tego. Kocham cię. Nie ma nic prawdziwszego, nie ma nikogo na tym świecie, to pewne. Nie ma nikogo ważniejszego od ciebie. Świat mamy u stóp, miłość tworzy ustrój. Droga pełna uczuć, chociaż mało na niej puchu też bywa, że czasem we łzach świat pływa. I co by było gdyby, co by było gdyby, gdybam. Czasem mam ochotę gdzieś zniknąć, znasz mnie. Wiesz, że bardzo mi przykro, chciałbym to jakoś wytłumaczyć, lecz nie umiem. W takich chwilach to sam siebie nie rozumiem. Serce nie zawsze bywa posłuszne. Cieszę się, że jutro znów przy mnie uśniesz. Wierzę, że wszystko przetrwamy i wiem, że kocha się za nic.
Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham.